Cześć wszystkim, ja jestem Midweek i dzisiaj chciałem pokazać wam mój gameplay z Minecrafta, ponieważ moi koledzy polecili mi i sam widziałem go też na YouTubie i spodobał mi się i uważam, że to jest świetny sandbox, więc postanowiłem, że znajdę czas, żeby poświęcić się tej grze i żeby zbudować jakiś ładny domek i zobaczyć, jak nam przejdzie. Bardzo mi się podoba. Także widzimy się za chwilę, jak tylko pokopię. Okej, więc pokopałem coś, żeby was nie przynudzać. Uznałem, że będzie dla was to nudne, więc yy, mamy już tyle. I przydałoby się zbudować jakiś domek. I, i, i co no? A, i jeszcze i... Tak, i zbudujemy domek, więc zacznijmy może od tworzenia tego. I zbudujmy jakiś taki podstawowy domek, więc ja bym zbudował coś takiego, żeby nie było to jakieś takie za duże, ale na pewno będzie przytulne, żeby było nam miło. Mogę nie mieć wystarczająco drzewa, więc pewnie będę musiał pokopać więcej, ale, ale miejmy nadzieję, że będzie wszystko dobrze, więc ja tutaj sobie postawię to wszystko i zobaczcie. I uważam, że jest świetnie w tym momencie tutaj, przytulnie, ładny wyszedł dosyć, więc, więc mi się podoba. I jak widzicie, mamy tutaj żelaza do przekopania, ale nie mamy cobblestone'a, więc w sumie to wezmę sobie, stworzę wiaderko, pójdę po, e, po lawę jaką, po jakąś wodę i po cobblestone'a, bo zapomniałem, bo wyrzuciłem wszystko w jaskini, kiedy kopałem. Także stworzę sobie taki tutaj, mm, stworzę sobie po prostu. I widzimy się za chwilę. Ok, więc już jestem, pokopałem cobblestone'a, tutaj przygotowałem sobie miejsce pod fosę, bo sobie zbudujemy fosę dużą. Także stworzę sobie piecyk, postawię go sobie i z tego, co słyszałem, to jak mam bloki węgla, to muszę je ułożyć tak i wtedy będę miał węgielek jeden. No i świetnie. I w tym momencie go sobie wezmę, przepalę, tak. I niech to nam się przepala, a tymczasem stworzę jakieś takie drzwi, także idealnie będzie. Postawiłbym te drzwi gdzieś tak tutaj, I by było świetnie. Więc dokończymy fosę i za chwilę pójdziemy do piekła. Także mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze. Ja bym wylał tutaj lawę i tutaj, więc wyleję tutaj i tutaj. Tak mi się wydaje, że będzie dobrze. Wydaje mi się, że jest. O, tam coś go uderza, ale dobrze, nic się nie stało. Więc zacznijmy może. Widziałem właśnie mam glowstone'a, bo widziałem na YouTubie. O, ten deszcz zaczął padać znowu przebrzydły. Ale widziałem na YouTubie, jak niektórzy coś takiego budowali i im to działało. I ja chcę zobaczyć, czy to będzie działać faktycznie, bo wiele osób mówi, że to nie działa, ale ja uważam, że to działa, że oni się mylą. Także mamy tutaj nasze przejście i podpalamy i działa. Ludzie mnie okłamywali. O, to jest ten ciekawy biom. O, to są koledzy tutaj. A, dlaczego mnie bijesz? Ale nie mili są tutaj ludzie. To ponoć miało być przejście do nieba, a ja chyba w piekle jestem. Nie podoba mi się to. Okej, więc tam mam przejście. To ja muszę pójść gdzieś dalej. Więc idę dalej, mam już mało H P i nie mam jedzenia, ale mam nadzieję, że nic się nie stanie w sumie, bo ja za chwilę będę szedł do domu. Znaczy do, nasze, do mojego domku małego. I mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze. I, i tyle w sumie. I pamiętajcie, że jak ktoś wam mówi, że, że czegoś się nie da, to ja właśnie udowodniłem, że da się z glowstone'u zbudować przejście do piekła. Także budujemy się tutaj. Widziałem też na YouTubie, jak taki, taki zielony ludek, właściwie biały na zielonym tle. Widziałem, jak miał takie fajne akcje z łódkami tutaj w lawie, więc zobaczymy, czy chociaż mi tutaj wyjdzie taki skok na, na... Wyszedł mi. Także widzicie, jestem tutaj świetnym zawodnikiem i tamten zielony ludek może się przy mnie schować. Także jeszcze widziałem coś takiego, że się tak szybko budowali. A